Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na odcinku za pięćdziesiąt złotych. Mam megalinię, czarny diament i dość szczęśliwa jak do tej pory dla mnie król cash. Kupiona w zupełnie innym miejscu, innym mieście. Do tego masa kasy i moc szczęścia. Megalinię nadrapałam, żeby to nie trwało za długo i jest linia. Także już jakiś pewniak jest, a jak jest najdroższy pewniak, to bardzo cieszy. Zaczniemy od moc szczęścia i ja bardzo chciałam podziękować za przekroczony próg dwóch tysięcy subskrypcji. Jeszcze się troszeczkę waha, jak to huśtawka, w przód, w tył, ale niebawem ogłoszę długo wyczekiwane rozdanie, także bądźcie czujni. I bardzo, bardzo Wam, kochani, za to dziękuję. Zaczniemy sobie od mocy szczęścia z numerem dwudziestym pierwszym i szukam jeden, osiem, trzydzieści i trzydzieści dwa. A mam dziewięć, ładny początek, siedem, uuu, drugi piękny, trzy, trzydzieści jeden i jedenaście i drugi rządek szesnaście, dwadzieścia siedem, dwa, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. Obokami posypali, ale nic nie dali. Masa kasy z numerem dziesiątym. I tutaj szukam sobie czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden i dwanaście. I jeszcze bonusik. dziewięć, trzydzieści cztery, osiemnaście, trzydzieści pięć i trzy. I w drugim rządku dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści jeden, trzynaście i trzydzieści siedem w bonusie winogronko. Także za piątkę się nie spisały. No to czarny diament. Czarny diament i król cash są właśnie kupione w innym miejscu, w innym mieście. O tak. dziewiętnaście, osiem, cztery, trzydzieści osiem i dwadzieścia dziewięć. Albo też gwiazdka lub diamencik.
A mi tutaj podłożyli siedem, czyli podłożyli mi bok oboczka. O, z drugiej strony ustrzelili. Nieładnie. trzy, dwadzieścia cztery i sześć, szesnaście, trzydzieści cztery, siedemnaście, trzydzieści dwa i czterdzieści. Tu mam dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, piętnaście, czternaście i dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, pięć, dwanaście i trzynaście. Dalej pusto. I teraz król cash. I tutaj szukam trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, szesnaście, pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia jeden. No i zobaczymy, czy król cash trzyma formę. Dalej. czterdzieści jeden. Premiera była rewelacyjna. Później również dawała wygrane. Drapałam sobie poza kanałem, też dała wygraną. Także w końcu pewnie przyjdzie ten czas, że będzie zabierać. Co tutaj? czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, jedenaście i czternaście. W trzecim rządku dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć i czterdzieści pięć i ostatnia szansa dwadzieścia dziewięć, czterdzieści sześć, dziewiętnaście, dwanaście i pięćdziesiąt trzy. No to właśnie nadszedł ten czas, że zaczyna odbierać K i M, czyli te wszystkie puste. Zostaje pewniak Megalinie z numerem ósmym i drapiemy drugą stronę. Może do tej linii jeszcze coś dołożymy. Naszyjnik i rower.
Ja Wam zbliżę. Szukajcie ze mną naszyjnik. Tu jest rower. Naszyjnik. I tu też, i tu też. I więcej nie ma. Teraz piłka i serce. Piłka, serce. A tu jeszcze była cytrynka. Tu jest serduszko, serduszko i serce. Piłeczki nie znalazłam. Kolejny to ananas i biedronka. I czy tutaj coś takiego znajdę? Jest biedronka, jest druga. Dobra, kolejne. Klucz i diament. Gdzieś tu takie symbole widziałam. Tu też. Tu jest diament, klucz, diament i klucz. Kolejne to tęcza i dzwonek. Dzwonek jest. Tęczy nie kojarzę. No, dzwonek tylko jeden. Cztery symbole przed nami. Gwiazdka i liść. Listek jest. Gwiazdka, liść. Liść, liść. I jedna gwiazdka się znalazła. Teraz pierścionek i lody. Lody są. Tu też, tu też, ale chyba już nic nie dołożę. Dobra, w bonusie cały czas poluję na dolara. A jest portfel. A pod linią uuu, czterdzieści. No to mm, wychodzi na to, że tylko dziesięć złotych jest na minusie. D D. To się zgadza. Trzy razy D. Odcinek na pięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, oczywiście cała masa pustaków.
Bo inaczej nie może być. Ale za to mega linie uratowały, dając czterdzieści złotych. Ta edycja wydaje mi się, że jest dla mnie najszczęśliwsza. I myślę, że też jest więcej tych dolarów. Z tego, co obserwuję na innych kanałach, to chyba też więcej dolarów sypnęli. Także mam nadzieję, że złapię, dorwę <laughs> kiedyś. A jak na razie cieszę się z tego. Jest na pomnożenie, jest na kolejne zdrapki, na kolejne odcinki. Także bardzo Wam, kochani, dziękuję raz jeszcze za te dwa tysiące subskrypcji. Niebawem ogłoszę. Po prostu chcę mieć pewność, że to nie spadnie poniżej dwa. Chyba mnie rozumiecie. Nie będzie żadnej zapowiedzi w tytule, nic. Po prostu powiem na odcinku, tak jak ogłosiłam na tysiąc pięćset. Chcę zobaczyć, kto jest czujny i czeka. <laughs> I oczywiście uważnie ogląda odcinki. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za dzisiejszą obecność. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!